Kiedy chmury ciemne cię zatrwożą, powiedz to Zbawcy, powiedz to Zbawcy, gdy zasłonią Tobie miłość Bożą, wszystko to Zbawcy wnet mów. Powiedz to Zbawcy, powiedz to Zbawcy, On przyjacielem jest Twym. Kiedy serce nagle coś zatrwoży, wszystko to Zbawcy wnet mów. Gdy Twym sercem pragnie wróg zawładnąć, powiedz to Zbawcy, powiedz to Zbawcy. Kiedy siły Twoje zaczną słabnąć, wszystko to Zbawcy wnet mów. Powiedz to Zbawcy, powiedz to Zbawcy, On przyjacielem jest Twym. Kiedy serce nagle coś zatrwoży, wszystko to Zbawcy wnet mów. Gdy w Twym sercu czasem smutek gości, powiedz to Zbawcy, powiedz to Zbawcy, lub gdy znowu pełne jest radości, wszystko to Zbawcy wnet mów. Powiedz to Zbawcy, powiedz to Zbawcy, On przyjacielem jest Twym. Kiedy serce nagle coś zatrwoży, wszystko to Zbawcy wnet mów.